Z nami kolejny gość, Adamek Mariusz, Galactik Football, witam Cię.
Witam serdecznie.
No, bardziej z boku dzisiaj patrzyłeś na to spotkanie, byłeś no, rezerwowym w waszej drużynie, więc możesz też ocenić, jak to z ławki wygląda. No właśnie opowiedz, jak ty to widziałeś, bo biegając na boisku jest inna perspektywa, a widząc to, co się dzieje z ławki, jednak jeszcze lepiej można zauważyć błędy bądź pozytywne aspekty waszej gry.
Dokładnie, do dzisiaj drużyna była jakaś całkiem, całkiem inna. Pierwsza połowa no, ciężka dla nas, od razu cztery jeden prawie kończy się pierwsza połowa. Dobrze, że chłopaki w drugiej się nie, pod, nie, nie poddali się, walczyliśmy do końca, no, było widać, były kartki, nawet i czerwona się pokazała, czyli no, ciężko, ciężko dzisiaj było, ale wynik na koniec dobry, no bo sześć pięć, czyli jedna bramka tylko, tylko straty.
No Galactic leci piłka. Galactic z tego jest znany, że właśnie ostatnie mecze tak się prezentuje, że pierwsze połowy gra, no fatalnie, można by to powiedzieć, bo dużo bramek tracicie, no ale te drugie połowy są waszą domeną, gdzie wszystkie te gole albo większość odrabiacie.
No tak, właśnie nie wiadomo czemu tak w pierwszej połowie jakoś drużyna nie może od razu wejść, tracimy dużo bramek, no ale w drugiej połowie chłopaki mobilizują się, no i strzelamy bramki, tylko jedna jest na razie do odrobienia, także będziemy walczyć.
No właśnie przed wami rewanż, czwartek już teraz za dwa dni. Jak podejdziecie do, jak podejdziecie do tego spotkania? Jest to bramka jedna, patrząc na te drużyny, może nawet dużo taka jedna bramka, ale jednak patrząc na te boiskowe sytuacje, chyba nie jest tak straszna duża strata.
Znaczy tak, no w sumie to jest tylko jedna bramka, no ale wiemy jak, jaką drużyną jest Kamek, no na pewno jest, jest, jest ciężko i niby jedna dużo i mało, no, no będziemy walczyć, będziemy się starać, a jak wyjdzie, zobaczymy w czwartek.
Myślisz, myślisz, że jesteście w stanie awansować już tam do tego półfinału?
Nie chcę na razie nic mówić, no wiadomo, każda drużyna chce, każda by chciała, będziemy się starać, a jak wyjdzie, zobaczymy już za dwa dni w czwartek.
Widziałem taki Galactic dzisiaj troszkę bardziej kiwający, wejść, chciał wejść do bramki. Może jakąś taktykę zmienić?
No to też może być troszeczkę tak właśnie, no bo to jednak tak z boku jak siedzę, widzę, no to dobrze gramy wszystko, tylko że chłopaki no kiwają, kiwają, no trochę tych strzałów brakuje, jesteśmy przed szesnastką czasami, jest dobra piłka, zamiast uderzyć, no to jeszcze kiwka jedna, druga, no i kończy się na bramkarzu albo na obrońcy.
To jaki przewidujesz wynik w kontekście rewanżu?
Nie chcę nic mówić, no chcę, żeby był pozytywny dla nas.
Jest...
<laughs> Czyli jak najlepszy, no po prostu wygrać i przejść dalej.
To co zrobić zatem, żeby tą pierwszą połowę zagrać znacznie lepiej, a nie dostawać tyle bramek w plecy?
Pewnie mobilizacja drużyny, jakieś większe skupienie, od razu wejść dobrze w mecz i żeby strzelać do przodu, a nie później nadrabiać, wiadomo.
Ostatnie moje pytanie. Kamek was zaskoczył czymś?
Znaczy widzieliśmy już tą drużynę, bo prawie na wszystkie mecze jeździmy, zostajemy, jeżeli oni grają coś tam po nas czy coś, chcemy podpatrzyć.
Widzimy ich tutaj na boisku, kilku chłopaków też gra w Chełmieckiej lidze. Ja też, poznali mnie. No gramy, w, gram tutaj, tutaj, czyli w poniedziałek na przykład gram tam, dlatego tutaj czasami albo pół meczu, albo w ogóle po prostu tak, żeby podzielić.
No to narzuciło mi się kolejne pytanie, jednak nie ostatnie, więc jakiej drużynie grasz w Lidze Chełmeckiej?
Yy, Rabarbar.
Jak tam stoicie?
Yy, drugie miejsce chyba, wydaje mi się.
Już jest y, przesądzona, przesądzone losy mistrzostwa?
Znaczy tam jeszcze nie wszystkie mecze się odbyły, bo tam jedna drużyna, tam gdzieś chłopaki wyjechali czy coś i tam jeszcze jest kilka meczy do rozegrania, ale, ale jest dobrze i wydaje mi się, że, że może przejdziemy, uda się przejść.
A poziom jak tam w ogóle porównując te dwie ligi?
Poziom jest troszeczkę słabszy, słabszy. Tam, tam tylko jedna drużyna właśnie, co tam grają ci, ci chłopacy, to oni, oni się wybijają, to jest jedna tylko drużyna, to chyba Orion, Orion się nazywają, tak. To tam widać, że, że oni, a reszta no to jest taka porównywalna. Ale poziom jest słabszy na pewno tam niż tutaj.
Czyli co? Czwartek, widzimy się na meczu rewanżowym.
Tak, i walczymy.
Dziękuję za wywiad.
Dzięki śliczne.
Dzięki.